Z tej strony rodzina Tomczaków. Dostaliśmy y, formikarium z Ant Center. Y, tu jest taki placek, y, to się rozmiesywa i wychodzi takie brązowe, a tu piasek na arenę, a tu są szczypce takie, żeby coś robić, na przykład wyjmować probówkę, jak się mrówki przeprowadzą do formikarium, które tam później nagramy. A tu miód do karmienia. A tu pipetka jest taka. A tu jest tasek. No, tam jest pod tym papierem, no, cała kolonia w, no, felstepie, a ten felstep jest w prowu. A tu mamy nasze formikarium, tu ten placek rozwodniony, a tu ten miód, a tu jest poidełko, a tu jest kola, całe wystrój areny, a tu jest, no, przyciemnione, a tu jest, no, woda tak nawadnia się. Koniec materiału. Pa, pa!